No. Mm. Prawda? Um, będzie. Będzie, będzie odcinek jako Gru. Czy leciałaś samolotem? Tak, i to bardzo dużo razy. <laughs> Tak, i to bardzo dużo razy. Dobra. A, szkoda, że nie byłaś na challenge'u jako minionek. Wola. Bo nagrałabym Lucy albo Gru. <laughs> X D. No. Dobra. Illumination, illumination, illumination. Okej. O. Będzie challenge jako Gru, więc będziecie mogli jeszcze wziąć udział w odcinku. I w ogóle będzie fajnie. Kto teraz? Się na kogo wypadło? Chyba na Walet. Okej, widzę. Kurde, będę musiała umyć ręce, bo jadłam frytki. Pytanie czy wyzwanie? No. Pytanie. Dobra, zobaczmy, jakie pytanie będzie. Abi, otwórz. Dobra, ale Abi chyba otworzył. Tak otworzyłeś? Dobra. Nie musi X D. Czy ma zwierzę? Jak tak, to jakie? A, to nie. Ja na przykład mam. <laughs> Będę miała jeszcze żabkę. Żabka jest słodka. W sensie nie jadłam. <laughs> Ale no. Wiecie, o co chodzi, że jest urocza i w ogóle. No, będzie fajnie. Pereł się nazywało. O, jak cute, mega cute. Dosłownie cute. Okej. Mech, hej. No elo. Okej. Prawda, no.
Ok. Robię, jaką prawdę wymyśli? Ciekawi mnie bardzo. X D. Dobra, to było mega dziwne. Czy miałeś kiedyś wielbiciela? Dobra, banana chat. Chat. <laughs> Cat. Co mam? Aha. No dobra, otwórzcie Poli. Dobra. Tak, wyzwanie. Dobra, widzimy. Otworzyłam. Okej. Dobra. Nie wiem, jakie teraz będzie wyzwanie, już się boję szczerze. Dobra. Wolf. Dobra, ja się boję, widzowie, jakie to będzie wyzwanie, więc po prostu no. Twe oczy, twe oczy, zielone uszy. X D. <laughs> To by nie tak wyglądało, że taki czat. Matko jedyna. Dobra. Dobra. O, wow. Co to było? No właśnie. R I P słuchawki dla ludzi, którzy mieli słuchawki podłączone podczas gdy wybuchła bomba. R I P. Helena. <laughs> Zabaw. Jaka Helena? X D. Jaka Helena? Dobra. Okej. Tutaj Heleny nie ma. No. X D. Czy masz kogoś na oku? Mam. Soczewkę. <laughs> To było piękne. X D D D. Patryk. X D. Kolega z klasy. Natan, wiem X D. Pff, jaki Natan? Ja cię kręcę, widzowie.
Patrysia, jak to zobaczy, to szaleje na zawał. <laughs> Czekajcie, zobaczmy. Lana. A, okej. Ale on na szczęście nie zna tak... Nie zna. <laughs> Jakiego Patrysia? Ja cię kręcę. Dobra. Dobra. Może i zna kanał. A kto wie? Może właśnie teraz obserwuje, jest gdzieś w subskrybentach i teraz właśnie pisze komentarz. Uuu, ciekawe. Pozdrawiamy Patryka. Właśnie ten, <laughs> ta fanka ma ciebie na oku. Dobra, napiszę, żeby dołączył. Czekajcie. O matko jedyna. Czy masz jakiegoś talerka X D? Wiem, że... Dobra. Otwórzcie, bo ktoś tam przyszedł. Co to jest talerk? Dobra, nie rozumiem. Szczerze to nie rozumiem tego pytania. Jakiegoś... Mhm. Najgorsze są te hasztagi. Spanuj tą babę, Abi chce się nam łamać. Nie! Nie banuj ją. Może to jest fanka, nie wiesz. Czekaj. Nelly? Nie kojarzę niku. Dobra, czy to jest ten ziomeczek? Koniec? Ale co koniec? Hmm? A że koniec odcinka? Omg, to on. Że nudne sprawy albo odkryta prawda. No w sumie tak. Brach. Brach.
Hej gościu, bo taka jedna ma ciebie. Goodness. Mogę dołączyć? Nie. <laughs> Nie. Wiem, ale to wariatka tego Abi? Misia nas coś doi mnie, że jestem chłopcem. No, bro. Nie czai. A co zrobię? No. Nie pisałam do kolegi. No właściwie to tak. Więc nie wiem, co wpisać. Już nieważne. No. Dobra. Ile już minut trwa? Godzina i szesnaście. Kurde. siedemnaście minut. Godzina i siedemnaście minut. Dobra, właściwie no tak. Zada mi ktoś pytanie. Ja mogę ci zadać. To może koniec? Nie wiem, chcecie koniec? Mogę pokazać na kolana. Nie. Czemu by Julka miała kończyć? Nie wiem. <laughs> Chcecie koniec? Nie, nie. A Abi chcesz? Abi, chcesz koniec odcinka? Czy nie? Zawsze kończy, kiedy ja mówię. Re. Jeszcze nie skończyłam odcinka spokojnie. <laughs> Jeszcze nie skończyłam odcinka spokojnie. Jeszcze nie skończyłam odcinka spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra. Dobra, ja w tej chwili mam... Zadajcie mi pytania od razu. Dobra. Zobaczmy, jakie pytania zadają misi.
Brach. Mniszek, please. X D T T. Jaki mniszek? Ja bym mogła zadać misi, ale nie obiecuję, że na nim akurat wypadnie, bo to jest losowe, na kogo wypada. Mniszek? Ty. Jej! X D D D D D D. Co? <laughs> Ty. Ty. Pytanie, okej. Dobra. Związek. Co związek? Co związek? Czekajcie, czekajcie. Co? Okej. O co tu chodzi? W sensie idę do takiego muzeum kiepskich w, ym, we Wrocławiu. I no. Nie. Jestem wolna. Jestem wolna. <laughs> To co tań, tańczy se. X D. Git, zawołam brata. <laughs> X D. Nie, jestem szybka. Jestem zajęta. X D. Dobra. Muszę, słuchajcie, już kończyć. Niestety. Dobra, widzowie, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem. Okej, pa widzowie. <laughs> Ta się cieszy, że pa widzowie. Dobra, pajo, pajo, pajo. A wy nie pożegna się? No dobra. O. To pa. E, tak. Już za moment. Tak. Dobra, widzowie, ostatnia miniaturka. Matko jedyna, to zasłaniają mnie. To już. Zrobiłam miniaturkę, pięknie wyszliście. No i pa, pa, slay. No dokładnie, jesteśmy takie slay. <laughs> No i pajo, pa.